Dzień dobry, Joanna Miziołek.
I Dariusz Grzędziński.
A to jest program Mówiąc Wprost, a dzisiaj naszym gościem jest Krzysztof Łapiński, był rzecznik prezydenta, a teraz szef firmy P R-owskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam słuchaczy i widzów.
Dzień dobry.
To ja, to ja bym zaczęła od tego mieszkania na zero procent kredytu, ogłosił Donald Tusk, no a Prawo i Sprawiedliwość ma to dwuprocentowe, dwuprocentowy kredyt do, dla osób do czterdziestego piątego roku życia. Czy już zaczęła się kampania na populizmy? No i jak w tym wszystkim też Platforma Obywatelska ma być wiarygodna w, w tym, że mówi, że mieszkanie ma być prawem, a nie towarem, skoro to też jest hasło lewicy?
No, to wręcz jest, nie chcę powiedzieć, że ukradzione, no bo to, to nie jest tak, że ktoś ma jakieś prawa autorskie, tak to nie działa w polityce.
<laughs>
W polityce często sobie też trochę, nazwijmy, zabierają pomysły, no ale faktycznie kilka miesięcy temu usłyszeliśmy takie hasło i ono raczej bardziej się kojarzy z taką wrażliwością, czy lewicową, czy taką społeczną. No a tutaj Donald Tusk, no przecież polityk, który kiedyś zakładał Kongres Liberalno-Demokratyczny, pokazuje, że też ten temat dla niego jest ważny. Być może są jakieś badania, które wszystkie partie mają, które pokazują, że dla wielu ludzi mieszkanie dzisiaj jest nieosiągalne, że mieszkania są drogie, kredyty trudno dostępne, a cały czas no, w Polsce jest na rynku, znaczy na rynku, że jest, jest kilkaset tysięcy rodzin, które no, potrzebują swojego własnego mieszkania, wzrosły kosztów wynajmu, więc widać, że to może być temat, który będzie w kampanii podnoszony. No, pytanie, czy oczywiście co, co, co będzie, co będzie bardziej wiarygodne, bo Donald Tusk dzisiaj może pewne rzeczy obiecać, a rząd ma o tyle łatwiej, że może realizować. I z tego, co już, jeśli dobrze pamiętam, to już ten ustawa o kredycie dwuprocentowym, ona chyba już jest albo wyszła z rządu, albo opracowana w Sejmie, więc z jednej strony będziemy mieli obietnice, a z drugiej strony konkrety. I zobaczymy, zobaczymy, co będzie wiarygodne w oczach wyborców. Czy obietnica na zero procent, czy już ten konkret, że, że za chwilę będzie można ten kredyt na dwa procent wziąć. No i oczywiście jest inna rzecz, no bo można wiele rzeczy na, na uchwalić w ustawie, no a później jest coś takiego jak życie, które to weryfikuje. I, i później jest coś takiego, czy będą te mieszkania, w sensie e, nawet jeśli kredyty będą dostępne, bo ustawa będzie, <clears throat> no to dzisiaj widzimy, jakie są ceny mieszkań. Żeby te ceny są no, wyśrubowane po różne tego powody, no nie będę wchodził, bo też nie jestem ekspertem, no ale później, żeby się nie okazało tak, że jest kredyt dostępny w miarę, w miarę taki na dobrych warunkach, no ale za, za te pieniądze no nie można kupić takiego mieszkania, jak, jakie sobie dana rodzina czy dana osoba wymarzyła. To jest trudny temat, jeden chyba z takich tematów, które w ostatnim trzydziestoleciu żadnej władzy de facto nie udało się załatwić, stąd, stąd problem nabrzmiewał, nabrzmiewał i, i być może stanie się tematem kampanijnym.
No właśnie, ceny mieszkań rosną, ceny, ceny kupna, ale też ceny wynajmu. Donald Tusk powiedział o kredycie zero procent, powiedział też o sześciusetzłotowej dopłacie do, do najmu, co wiadomo, że przy tej podaży mieszkań, która nagle przecież się nie zwiększy o, o jakiś wielki procent, to spowoduje kolejny wzrost cen. Więc pytanie, czy ta narracja budowana wokół dostępności mieszkań, czy to na wynajem, czy to mieszkań takich kupowanych na, na własność, to dla partii politycznych bardziej pułapka czy, czy szansa? Bo ja bym skłaniał się, niczego absolutnie nie, nie, nie sugerując, ku tej pierwszej opcji. Tak jak rzeczywiście słusznie zostało zauważone, przez trzydzieści lat żadna opcja nie, nie poradziła sobie z rynkiem mieszkaniowym w Polsce. Dlaczego teraz miałoby się coś zmienić?
No dokładnie, no, no, jeśli ktokolwiek kupuje mieszkania, to najczęściej kupuje albo od, od te wybudowane przez deweloperów, albo na rynku wtórnym, a ta liczba mieszkań zbudowanych przez, nazwijmy, przez różne programy rządowe, jeśli by zliczyć pewnie z ostatnich dziesiątek lat, to, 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 to dokładnie to jest, nie chcę powiedzieć, że procenty czy promile, ale, ale niewiele. Natomiast to też jest ciekawe, że no proszę zobaczyć, jak się zmieniła filozofia kampanijna trochę Platformy Obywatelskiej. Ja pamiętam rok dwa tysiące piętnasty, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wtedy w kampanii proponowaliśmy pięćset plus, to e, druga strona mówiła, że pieniędzy nie ma i nie będzie. E, Wtedy mówiono, e, że państwa na to nie stać i tak dalej. No dzisiaj nawet te propozycje, które zgłasza Platforma Obywatelska, no jeśli nawet uznamy, że one są słuszne, że trzeba ludziom pomagać w kupnie mieszkania, różne programy przeprowadzać, no to one też będą kosztować. Więc ja nie krytykuję tego, tylko mówię, że proszę zobaczyć, jak także pod wpływem wielu działań Prawa i Sprawiedliwości, programów typu pięćset plus, trzynasta, czternasta emerytura, różnych dopłat do, do energii, różnych bonów wakacyjnych i tak dalej, czyli dużych transferów do społeczeństwa, jak zmienia się też filozofia partii, która jest, no, z definicji była w jakiś sposób partią bardziej taką gospodarczo-liberalną. I to też jest bardzo ciekawe. A na koniec to też jest ciekawe, na ile Polacy uwierzą, że jakakolwiek władza jest zdolna poprawić sytuację nazwijmy to, w mieszkalnictwie czy w budownictwie, bo mi to troszeczkę czasami przypomina sytuację ze służbą zdrowia. Wszyscy wyborcy uważają, że to jest jeden z najważniejszych tematów kampanijnych, czy jeden z najważniejszych tematów. Służba zdrowia dotyczy każdego z nas, bo rzadziej lub częściej, ale każdy z nas wchodzi do lekarza, czy, czy pójdzie, a jednak, a jednak później te, te tematy służby zdrowia czy obietnice dotyczące naprawy służby zdrowia w kampanii, one nie przekonują często wyborców, bo, bo wyborcy mówią tak, jest problem, chcielibyśmy, żeby był załatwiony, ale nie wierzymy, że jakakolwiek władza jest to w stanie załatwić. No zobaczymy, czy tutaj ta, tak będzie, to też może nie, nie ta skala oczekiwań.
Ale jak to już kole, jak jest to kolejna partia obok partii rządzącej, obok Lewicy, teraz kolejna partia dołącza z tym tematem, to ewidentnie gdzieś wychodzi w sondażach, że to jest temat, który jest dyskutowany w rodzinach, to jest problem, który ludzie uważają, że musi być rozwiązany na poziomie takim rządowym, różnego rodzaju wsparcia, bo, bo takie mechanizmy rynkowe już nie wystarczą.
Ja tylko od siebie dodam, że od kilku dni próbuję się dodzwonić do lekarza rodzinnego, nie da rady, <laughs> więc to systemowo nie jest załatwione.
Choć proszę zobaczyć, jak pewnie każda władza powie i się pochwali, jak w ostatnich latach wzrosło, wzrósł budżet Narodowego Funduszu Zdrowia. Platforma porówna swoje rządy, jak to wzrosły, PiS doda swoje i okaże się, że ten środki w Narodowym Funduszu Zdrowia są, są naprawdę dość, dość znacznie większe niż, niż były dziesięć lat temu, no a cały czas borykamy się z tymi samymi problemami.
A może to jest tak, że dzisiaj opozycja zrozumiała, że ten paradygmat się zmienia i trzeba właśnie podążać w stronę lewicową i ta, powiedzmy, liberalna platforma, która stosowała politykę wody, ciepłej wody w kranie, też zaczyna się zmieniać. No i już jest krytykowana, bo Leszek Balcerowicz w Gazecie Wyborczej powiedział, jeżeli Tusk mówi, że nie można cofnąć rozdawnictwa, to jest to głupie.
Ale ja, ja mam wrażenie z całym szacunkiem do pana profesora Balcerowicza, że jednak no, świat w ostatnich latach się zmienił.
<laughs> Więc...
To, to nie jest e, chyba cały czas w swoich przekonaniach, no oczywiście szacunek pewien za to, no ale proszę zauważyć, jak, jakie programy dość duże, które pochodzą z budżetu państwa, są uruchamiane przy różnego rodzaju kryzysach w ostatnich latach.
A Leszek Balcerowicz nie.
I to często w krajach anglosaskich, jak Stany Zjednoczone, jak Wielka Brytania, czy w takich krajach, gdzie, gdzie raczej e, trudno oskarżyć te kraje o, o to, że to były państwa tak zwanego welfare state, to były raczej państwa, które mówiły, my się nie będziemy wtrącać, wolny rynek będzie wszystko regulował. Proszę zobaczyć, jak przez to, że był COVID, że jest agresja rosyjska na Ukrainę, jak wiele rządów, także zachodnich, podejmuje różnego rodzaju działania, różnego rodzaju transfery z budżetu do, nie wiem, wspomaga inwestycje czy samorządowe, czy wręcz transfery bezpośrednio do kieszeni obywateli, no, w, pań- w państwach zachodnich. Ja mam wrażenie, że to jest taki trend dzisiaj, że państwo nie może się wycofywać do takiej roli, mówiąc klasycznie, stróża nocnego, który będzie tylko pilnował ładu i porządku, a wszystkie procesy gospodarcze będą się odbywać na zasadzie wolny rynek to reguluje, tylko jednak coraz więcej mamy, mamy decyzji, które pochodzą od, od polityków, które dotyczą wielkich grup społecznych, gdzie są przeznaczane ogromne środki, no bo też politycy widzą, że jeśli nie sami tego nie zrobią, sami nie wyjdą z takimi programami, to wyjdzie, to wyjdzie z tym, wyjdą z tym partie opozycyjne, a i też chyba jest takie oczekiwanie społeczne, szerokie, że no jeśli się pojawiały jakieś problemy, to od tego jest ten rząd, żeby je w jakiś sposób też rozwiązywał, a nie umywał ręce i mówił, to wszystko załatwi wolny rynek. No, mam wrażenie, że tutaj dzisiaj i zarówno partia rządząca, i partie opozycyjne, no wie, że już taki, taki styl uprawiania polityki gospodarczej z początku lat dziesiątych, czy jeszcze wcześniej, z lat osiemdziesiątych, znany na Zachodzie, że wszystko załatwi wolny rynek, no już dzisiaj jest passé, że, że dzisiaj się tego, tego nie da dalej utrzymać. A, a wracając jeszcze do tego tematu mieszkalnictwa, proszę porównać dzisiejsze wypowiedzi Donalda Tuska z jego pierwszym expose z dwa tysiące siódmego roku w tej kwestii mieszkalnictwa. Jak on tam wręcz mówił, że państwo nie jest od budowania, od budowania mieszkań, coś tam może ułatwiać inwestorom działanie, może ułatwiać jakieś procedury takie administracyjno-gospodarcze, ale de facto to, to, to inni są od tego od budowania mieszkań, więc to też pokazuje, jak już same myślenie Donalda Tuska się zmieniło. Myślę, że pod wpływem tego, że zmieniło się, no nie wiem, zmieniła się sytuacja społeczno-polityczna przez ostatnie, przez ostatnią dekadę, czy nawet ostatnich kilka lat.
No powiedzmy, że gdzieś tak w okolicach roku dwa tysiące siódmego, ósmego ten neoliberalizm został na umownym Zachodzie pochowany, tak już ostatecznie złożony do grobu. U nas czasami trzeba dekady lub trochę więcej czasu, żeby tak, żeby trendy dotarły.
No, działamy trochę z, z opóźnieniem.
Oto, otóż to, kogo ozłociła wizyta Joe Bidena w Polsce politycznie, jeśli kogokolwiek?
No oczywiście jak jest wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych, to najwięcej zyskuje partia rządząca, ktokolwiek, ktokolwiek wtedy rządzi. No jak, jak był prezydent czy w Polsce prezydent Obama, to, to na pewno to pomagało Platformie Obywatelskiej, bo to był czas, zasadniczo czas rządów, no końcówka Obamy się zbiegła to już z początkami rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale generalnie to była tamtym rządem i no nie ma chyba powodu, żeby opozycja się licytowała z władzą, kto dłużej rozmawiał, kto ma zdjęcia, a kto nie ma, no bo oczywiste jest, że przy tego typu, no dziwię się, że, że w to opozycja weszła, bo przy tego typu wizycie wiadomo jest, że to, to jest wizyta na zaproszenie władz państwowych, czy wizyta oficjalna, jest pewien rodzaj protokół i oczywiste jest, że prezydent Stanów Zjednoczonych spotyka się przede wszystkim z prezydentem, który, który go zapraszał, z premierem czy innymi oficjelami, a jeśli znajdzie jakiś czas na e, krótsze spotkanie z przedstawicielami opozycji czy z przedstawicielami władz samorządowych, jak z Rafałem Trzaskowskim, to nie jest to ani nic zdrożnego, ani nic nadzwyczajnego.
Tak się dzieje.
Tak często się dzieje pewnie, że, że jakbyśmy prześledzili wizytę prezydenta Bidena To, to, to że są, znajdowane są takie formuły, żeby do takich krótkich spotkań dochodziło, no ale to też nie oczekujmy, że prezydent Biden będzie poświęcał połowę swojej wizyty na spotkanie z, z tymi, którzy nie, którzy nie rządzą, no bo on przyjeżdża załatwiać pewne sprawy. Nawet powiem tak, nawet rozmowy z, z władzami są często w, w sposób taki dość no, rygorystyczny ustawiane pod względem czasowym, że, że tak, każda taka wizyta ma swój harmonogram, jest to mocno, jest to mocno pilnowane, więc nawet spotkania z władzą nie trwają po trzy pięć godzin, tylko ten czas jest tak krojony, żeby, żeby kilka jeszcze innych wydarzeń się odbyło, więc nie wiem, czy jest to potrzebne, żebyśmy się dzisiaj w Polsce licytowali. Ważne, że ta wizyta się odbyła. Każdy mógł powiedzieć bardzo dobrze, że ta wizyta się odbyła w Polsce po wizycie prezydenta Bidena w Kijowie, bo to cały czas pokazuje rangę sojuszu. A pamiętajmy też, że takie mocarstwo jak Stany Zjednoczone no, patrzy też jakby długofalowo. Administracje poprzednich prezydentów współpracowały z poprzednim obozem rządowym, jak rządziła Platforma, współpracują z Prawem i Sprawiedliwością i patrząc na to, że jesteśmy ważnym krajem w NATO, patrząc na nasze położenie, spodziewam się, że przez następne lata, nawet jak władze w Polsce będą się zmieniać i, wła- i także władze będą się zmieniać w Stanach Zjednoczonych, to ta współpraca będzie się odbywać, no bo jesteśmy sojusznikami, sojusznikami z NATO.
Jak sam pan prezydent wypadł podczas, no, podczas przyjazdu Joe Bidena, bo też miał, tak jak się trochę śmiała opozycja, taki support przed wystąpieniem Joe Bidena.
Panie redaktor, panie redaktor kusi mnie, żebym złamał taką moją zasadę, że nie, staram się nie komentować tego, co decyzji, czy tego, co robi pan prezydent, no bo byłem jego podwładnym, on był zwierzchnikiem, więc czasami tak czuję się niezręcznie, jeśli miałbym, jeśli miałbym komentować czy, czy oceniać.
<laughs> To było potrzebne. <laughs>
Dlatego trochę się uchylę od, od tego pytania, ale, ale a, a trochę odpowiem. No powiem tak, że na pewno była to dla prezydenta kolejny, kolejny sukces na arenie międzynarodowej, bo jeśli chodzi o te sprawy, nazwijmy, międzynarodowe, czy, czy agresję rosyjską na Ukrainę, wojnę w Ukrainie, no to prezydent jest tutaj takim no, kluczowym graczem, nie tylko w perspektywie Polski, ale myślę i europejskiej, bo jeśli się patrzy na liczbę jego spotkań związanych z, z, z wojną w Ukrainie, jeśli patrzy na liczbę jego inicjatyw, jego aktywność, to, to na pewno jeśli chodzi o przywódców europejskich, należy do pewnie pierwszej trójki, jest, jest, jest tym politykiem, który inicjuje wiele działań, czy to właśnie poprzez kontakty z prezydentem Zełenskim, z prezydentem Bidenem, poprzez różne działania w ramach tej natowskiej bukaresztańskiej dziewiątki, Także tutaj mówię już jako, jako obywatel, nie jako były rzecznik czy były minister, że tutaj ta aktywność jest dostrzegana i chyba doceniana także poza granicami Polski.
To wróćmy jeszcze na, na moment do stricte polskiej polityki, zostawiając te sprawy międzynarodowe. Widać pewne przyspieszenie po stronie opozycyjnej, to te propozycje Donalda Tuska, podpisanie paktu senackiego, wreszcie ono się dokonuje po raz któryś z kolei. Wolę współpracy takiej bliższej ogłoszą Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz, zdaje się, w tym tygodniu. Wszyscy czekają na powrót Jarosława Kaczyńskiego do takiej czynnej kampanii. Czego możemy się spodziewać po tym powrocie? Ta kampania się zaostrzy, jakoś zdynamizuje, czy raczej będziemy mieli te obrazki znane z schyłku ubiegłego roku?
No, patrząc na sondaże i na, na to, jak one się zmieniają, a w zasadzie jak niewiele się zmieniają, no to chyba już dzisiaj wiemy, że nie ma za bardzo takiej możliwości przepływu elektoratu Prawa i Sprawiedliwości do, do opozycji, ale też nie ma Prawa i Sprawiedliwości za bardzo, nie ma takiej przestrzeni, żeby za, za dużo łowić w tym elektoracie opozycyjnym. I nawet nie mówię o elektoracie.
A partia niezdecydowanych, elektorat niezdecydowany?
E, właśnie, i, i nawet nie mówię o elektoracie Koalicji Obywatelskiej, bo wiadomo, że wyborcy koalicji nie, nie, raczej nie przejdą, no nie chcę powiedzieć, że nikt, ale, ale to, to, to mogą być jakieś u, u, promilowe przejścia na, na drugą stronę i odwrotnie. Raczej to jest to, to, co pan redaktor mówi, albo przede wszystkim utrzymanie, utrzymanie swoje, swojego stanu posiadania, czyli mobilizacja, taki trochę twardy przekaz, jak tamci, straszenie trochę, jak tamci dojdą do władzy, to będzie gorzej, albo jak, jak ci zostaną u władzy, to będzie jeszcze gorzej, czyli każda z tych dwóch, dwóch głównych ugrupowań będzie musiała mobilizować swoich, swoich zwolenników. Dla Prawa i Sprawiedliwości no wiadomo, że są jakieś możliwości mobilizacji, znaczy są możliwości powrotu do wyższych notowań pod warunkiem, że uda się uzyskać trochę tych wyborców, którzy w ostatnim czasie z różnych pewnie powodów no, deklarują, że w ogóle nie będą głosować. Bo jak patrzymy na to, na, na pewien spadek Prawa i Sprawiedliwości, bo to już nie jest ponad czterdzieści, ale nawet jak to jest te trzydzieści pięć czy sześć procent w sondażach, no to jest kilka punktów procentowych mniej niż w wyborach. No to podejrzewam, że większość tych wyborców no, no teraz deklaruje, że nie wie, na kogo będzie głosować, albo że w ogóle nie będzie. Chyba tutaj głównym zadaniem partii rządzącej to, to, to jest to, żeby odzyskać tych wyborców, którzy w ostatnim czasie deklarują, że nie będą w ogóle głosować. Może oczywiście mogą być jakieś niewielkie przepływy gdzieś w, w elektoracie, może Szymona Hołowni, to trzeba pewnie bardzo dokładnie zbadać. Do tego generalnie uważam, że ta kampania będzie dość ostra, mobilizacyjna, na zasadzie takiej wiemy, że za bardzo nowych zwolenników nie uzyskamy, czy nie przekonamy zwolenników strony przeciwnej, żeby głosowali na, na nas, tylko musimy zmobilizować wszystkich tych, którzy w ostatnich latach do nas głosowali. No, Prawo i Sprawiedliwość Ma, miało kilka milionów wyborców, którzy pozwolili jej chyba, jeśli dobrze pamiętam, sześciokrotnie wygrywać różnego rodzaju wybory. No i gdyby, gdyby powtórzyło wynik z ostatnich wyborów w dwa tysiące dziewiętnastym, to cały czas ma, ma, ma szansę na, na zwycięstwo i, i raczej pewnie poszukiwanie koalicjanta. A z drugiej strony no, opozycja też musi, musi, musi cały czas mobilizować, mobilizować swoich wyborców. Nie wiem, czy dobrym, dobrym takim argumentem mobilizowania jest straszenie, że, że tamci chcą sfałszować wybory. Raczej używałbym innych argumentów, ale kampania, reasumując, będzie przez to taka dość ostra, intensywna, bo ka- każda ze stron wie, że kluczem do zwycięstwa jest jak, jak najmocniejsze, tak kolokwialnie mówiąc, wyciśnięcie cytryny, czyli, czyli nie oddanie nawet jednego wyborcy, który kiedyś na nas zagłosował, nie pozwolenie mu na to, żeby, żeby zwątpił, czy, czy nie poszedł głosować.
Więcej tego samego, mówiąc krótko.
Pe- pewnie tak, no, proszę zobaczyć, że, że, że te tematy raczej się e, powtarzają, one czasami, czasami są w nowym trochę opakowaniu, ale jednak jest tak, że jedni straszą drugich. E, Prawo i Sprawiedliwość pewnie będzie pokazywać, że to, jak, jak, jak źle będzie, jeśli e, opozycja dojdzie do władzy, a opozycja będzie pewnie mówić, że zobaczcie, no trzecia kadencja PiSu to już w ogóle będzie, będzie koszmar. E, Bo, bo no żyjemy w tak podzielonym społeczeństwie, że trudno sobie wyobrazić, żeby nagle wyborca Prawa i Sprawiedliwości przerzucił swoje głosy na Koalicję Obywatelską i odwrotnie Koalicji Obywatelskiej na PiS. Raczej mo- mogą być jakieś rzeczy, które spowodują, że ten wyborca nie pójdzie, bo będzie znudzony, będzie wkurzony na swoją partię, a każda z tych partii będzie, pewnie będzie chciała tak, takiej właśnie e, takiego scenariusza uniknąć. Czyli maksymalna mobilizacja, głosowałeś dla nas, tyle razy byłeś naszym wyborcą, prosimy cię jeszcze raz, daj nam kolejną szansę, bo jak, bo jak nie pójdziesz do, do wyborów, to tam ci pójdą i zobaczysz, co się wtedy będzie działo. Tak, mówię to opisowo.
A, ta, a czy wraz z powrotem Jarosława Kaczyńskiego zbierze się też Trybunał Konstytucyjny i <laughs> wypowie się w sprawie, e, którą wysłał do kontroli prewencyjnej Andrzej Duda odnośnie właśnie ustawy o Sądzie Najwyższym, bo w Prawie i Sprawiedliwości, jak ja rozmawiałam z politykami, którzy gdzieś byli w pobliżu Jarosława Kaczyńskiego, w jego otoczeniu, oni mówili, że właśnie Andrzej Duda im praktycznie przegrał trzecią kadencję. Oni byli załamani w momencie tej decyzji prezydenta, bo mówili, że nawet już stawka nie jest o to, czy oni będą rządzić, ale czy w ogóle wygrają wybory, że K P O było tak ważne dla nich.
No na pewno część obozu Zjednoczonej Prawicy, mówię część, bo, bo wiem, że nie wszyscy, bardzo dużą uwagę przywiązuje do tych pieniędzy z K P O i chyba kiedyś już właśnie z Państwem o tym rozmawialiśmy, że, że, że te pieniądze mogą być na kilku poziomach ważne dla Prawa i Sprawiedliwości. Na poziomie takim propagandowym, nazwijmy to P R-owo-kampanijnym, ale także realnym. No bo to są konkretne miliardy, które no, w pierwszych transzach mogłyby już przepłynąć pewnie w drugiej połowie roku, już pewne inwestycje samorządowe mogłyby pod te, pod te transze być przygotowywane, więc to bez dwóch zdań jest, jest temat ważny dla, dla rządzących, ale z tego co wiemy, to wczoraj chyba, tak jak czytałem jakąś wypowiedź pani prezes Trybunału, pani prezes Przyłębskiej, że to już zostało, już, już pierwsze procedury zostały uruchomione związane z, z tym, tą skargą prezydencką, no i że tutaj Trybunał będzie, będzie procedował. Ja myślę, że też no, waga sprawy jest na tyle duża, że no, sędziowie Trybunału też jakby wiedzą, znaczy waga sprawy dla Polski, nie tylko dla, dla jednej czy drugiej opcji, jest o tyle duża, że sędziowie Trybunału też myślę, że tutaj tę sprawę potraktują priorytetowo. Wiemy, że to, to jest ona na tyle ważna też, też konstytucyjnie, że musi być ten tak zwany w pełnym składzie, tak, czyli minimum jedenastu sędziów i że tutaj no, ona będzie potraktowana w jakiś sposób priorytetowo. Nie wiem, czy to będzie związane z powrotem prezesa Kaczyńskiego do, do takiego, nazwijmy, objazdu kraju kampanijnego. Nie musi być. Myślę, że, że tutaj waga sprawy jest, jest, tak, jest tak duża i, i wszyscy oni wiedzą także, także śledzący pewnie politykę sędziowie Trybunału, że wyrok może zapaść w tej kwestii dość szybko.
No, patrzmy,
Ale czy wtedy pieniądze rzeczywiście możliwe, że one dotrą do Polski, czy to już jest pozamiatane? Bo w PiSie mówią, że mimo wyroku Trybunału i tak naprawdę taka atmosfera między Komisją Europejską a PiSem była
Nie, nie, nie wiem jak, nie wiem jak, jak to wygląda sytuacja po stronie Brukseli, jak Komisja Europejska definiuje to, co się stało, czyli ten wniosek pana prezydenta, czy na spokojnie czeka na, na wyrok Trybunału, czy uznaje, że to jednak jest, jest pewna przeszkoda. Pewnie znając, znając trochę komisję na to, jak czekała na uchwalenie ustawy, także poczeka na, na wyrok Trybunału i w zależności jaki on, on będzie, czy będzie spełniał różnego rodzaju ustalenia w trakcie negocjacji, to będą dalsze decyzje. Ja jestem pewien, że środki z K P O trafią wcześniej czy później do Polski.
po wyborach.
Ważne, żeby trafiły wcześniej, no bo wtedy pewne inwestycje pewnie można realizować wcześniej, a no, żyjemy w czasach takiej niepewności, także gospodarczej, więc taki strumień środków na pewno Polsce by się przydał, bo tak jak mówię, to, to służyłoby inwestycjom samorządowym, prywatnym.
<laughs>
Przecież w tym K P O jest zapisane wiele, wiele różnych rzeczy, które potem by służyły na co dzień, na co dzień obywatelom, rozruszały gospodarkę w takim czasie no, popandemicznym i nazwijmy to okołowojennym, więc na pewno by się przydały.
patrzmy realnie, mamy marzec, więc niezależnie od tego, jak szybko, i to rozumiemy przez szybko, zapadnie ten wyrok Trybunału, na pieniądze przed wyborami, moim zdaniem nie mamy co liczyć.
No ale
Wierząc oczywiście w to, że one się pojawią w Polsce.
tak, no ale jeśli by, jeśli by była przed wyborami taka informacja, że tak, wszystko jest dogadane, już pierwsze transze zaraz pójdą, to też dla rządzących byłaby informacja, którą mogą się pochwalić przed społeczeństwem, dająca nadzieję, że zobaczcie, już to załatwiliśmy, nawet jak jeszcze tych pieniędzy nie widzimy, to już mamy, to już, to już jest taka twarda deklaracja wprost mówiąca, że te pieniądze e, e, będą w kolejnych transz wpływały do Polski. Więc no, timing jest tutaj oczywiście bardzo ważny, bo zgadzam się z, z Państwem, im szybciej to będzie załatwione, tym lepiej, a na pewno jeśli to w kampanii nie będzie załatwione, znaczy do kampanii, no to opozycja może to podnieść jako sztandar, który może pokazywać, że zobaczcie, my obiecujemy, że to załatwimy, rządzący tego nie zrobią. Ale to na razie jeszcze gdybanie, bo jeszcze jest kilka miesięcy, żeby ten temat Zjednoczona Prawica zamknęła.
Przypomniał mi się Donald Tusk teraz na tle takich palet z pieniędzmi mówiący, że on to załatwił i trzeba było powtórzyć obrazki tylko z kimś innym już.
No, już, już są nawet gotowe.
No tak. Dziękujemy bardzo. Krzysztof Łapiński był naszym gościem.
Dziękuję również.
Joanna Miziołek i Dariusz Grzędziński.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.